Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy!
Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Po tej stronie mikrofonu Szymon Szymas-Cieśliński, witam was serdecznie i zapraszam na omówienie filmu Now You See Me z dwa tysiące trzynastego roku, czyli pierwszej iluzji. Jakiś czas temu, w sumie ten podcast pewnie nie leci premierowo, <laughs> więc już trochę, trochę czasu temu, znajomy zaproponował, by w małym gronie wyskoczyć do kina na Iluzję trzy. Ja nie widziałem poprzednich dwóch części na tamtym etapie, to też no nie zareagowałem jakimś nadmiernym entuzjazmem, ale zgodziłem się, tak? Uznałem, że da mi to motywację do nadrobienia Iluzji jeden i Iluzji dwa przed tą wizytą w kinie. No a jeżeli się nie uda, no to po prostu pójdę dla towarzystwa i nie wiem, najwyżej nie zrozumiem jakichś tam nawiązań. Podjąłem próbę nadrobienia poprzednich dwóch odsłon tej serii, nie sprostałem jej, <laughs> nie powiodła się, a dlaczego dowiecie się już za moment. Na stołku reżysera Iluzji jeden zasiadł Louis Leterrier, czyli reżyser chociażby dwóch części Transportera, Niesamowitego Hulka czy Człowieka Psa z Jetem Li, a za scenariusz odpowiada trzech panów: Ed Solomon, czyli współscenarzysta pierwszych Facetów w czerni, Edward Ricourt, czyli scenarzysta Miasteczka Wayward Pines tego serialu, oraz Boaz Yakin, który pisał chociażby Punishera z osiemdziesiątego dziewiątego Księcia Persji, a także drugie części Dirty Dancing czy Od Zmierzchu do Świtu. I ta ekipa dała nam Iluzję jeden. Film ten opowiada o śledztwie w sprawie grupy iluzjonistów, którzy najprawdopodobniej ukradli pieniądze z francuskiego banku i następnie rozrzucili je w trakcie pokazu iluzjonistycznego w Las Vegas. Wszystko wskazuje na to, że wykonali te czynności równolegle, tak? Czyli zaraz po napadzie rozrzucili te pieniądze. Brzmi to absurdalnie, bo tak jak mówię, bank jest we Francji, <laughs> a oni są w Vegas, ale wszystko wskazuje na to, że no tak się stało w tym świecie przedstawionym, a dodatkowo to jeszcze nie jest finałowy numer naszych magików, a jedynie podprowadzenie pod coś jeszcze bardziej widowiskowego. Kto i jak i dlaczego dokonał tego napadu, kim tak właściwie są i dla kogo pracują iluzjoniści, kto i dlaczego depcze im po piętach, tego dowiemy się w trakcie seansu.
Wprawdzie teraz zaserwowałem wam dosyć standardową zajawkę fabuły i jest ona całkowicie zgodna z prawdą, ale w toku seansu to nie jest wcale takie czytelne. Trudno się połapać, co tak właściwie jest grane, kogo obserwujemy, kogo śledzimy i komu powinniśmy kibicować. Pierwszy kwadrans to wprowadzenie i werbunek naszych czterech jeźdźców iluzji, no bo takich tutaj nazywają czterema jeźdźcami, The Four Horsemen. Więcej o nich za moment. Kolejny kwadrans to ich wspólny numer w Vegas i pierwsze przesłuchanie w sprawie zaginionych pieniędzy, a więc i wprowadzenie równie ważnych postaci śledczych z F B I i Interpolu, a kolejne pół godziny, czyli już w sumie daje nam to sześćdziesiąt minut, to jest drugie show oraz bliższe przedstawienie kolejnych istotnych bohaterów ze świata przedstawionego, oficjalnego pracodawcy jeźdźców Artura Tresslera oraz znanego demaskatora iluzjonistów Tadeusa Bradley'a. Dopiero po tej godzinie widz zaczyna jako tako orientować się w świecie przedstawionym, ale nadal jako tako, a kolejna godzina no to dalsze sztuczki, bójki, pościgi, twisty goniące twisty i w końcu wyjaśnienie, co tak właściwie jest tutaj grane. I właśnie ta nietypowa konstrukcja. To jest nie tyle powolne, no bo ten film nie jest powolny, to nie jest slow burner, tutaj dzieje się całkiem sporo, tylko to nie jest trochę uporządkowane. Więc to nie jest powolne, ale raczej ratalne serwowanie głównej intrygi. Ta struktura, tego typu podejście do zajawiania intrygi początkowo mnie odrzuciło. Przy pierwszym podejściu obejrzałem czterdzieści minut. <laughs> Uznałem, że w sumie to nie wiem, kto jest kim, kto jest dobry, kto zły, kto jaki ma cel, kto kogo może zdradzić. Trochę mnie to zmęczyło i dałem sobie spokój. Mimo to poszedłem do kina ze znajomymi, obejrzałem Iluzję trzy i na tyle mi się spodobała, na tyle polubiłem też bohaterów, że dałem jedynce drugą szansę. Tym razem obejrzałem ją na raz i w końcu doceniłem. Umówmy się, to nie jest oczywiście wybitne czy ambitne kino, ale oferuje odrobinę świeżości przez cały ten motyw magii, iluzji i gdy już nas wciągnie, to daje także sporo rozrywki. No bo to niby jest heist movie, ale sam napad pojawia się dość szybko, w tym pierwsze trzydzieści minut, tak? Potem to bardziej opowieść o zbiegach i policji, która depcze im po piętach, która próbuje zapobiec ewentualnym przyszłym przestępstwom. Mamy tutaj trochę komedii, dostajemy też trochę akcji i sensacji, a to wszystko jest zatopione w magicznych sztuczkach. Iluzjoniści czasem muszą się z kimś poszarpać, ale na ogół nie rozwiązują problemów siłowo, bronią czy przemocą, a właśnie przy pomocy sztuczek. I to jest ta świeżość, to jest to coś nietypowego, co wyróżnia Iluzję na tle innych podobnych produkcji. Te sztuczki bywają absurdalnie wręcz przegięte, ale przy tym całkiem dobrze prezentują się na ekranie. Niektóre mają wywołać efekt wow, inne bardziej rozbawić. Są elementami scen komediowych. Na przykład w pierwszym kwadransie poznajemy naszych bohaterów właśnie w trakcie występów solowych i przykładowo Jack Wilder jeden z czterech jeźdźców iluzji, zgina łyżeczkę. No klasyka, tak? Numer no jeden z tych najbardziej znanych. Kolejna postać, Danny, czyli Daniel Atlas, odgaduje kartę. Też klasyka, ale Atlas wyświetla ją na wieżowcu, <laughs> co już daje pewnego rodzaju efekt wow. Nie tyle zastanawiamy się, jak odgadł kartę, co jakim cudem udało mu się dokonać tej iluminacji przy użyciu oświetlenia wewnątrz budynku, bo to nie jest hologram przygotowany wcześniej i wyświetlony na ścianie, tylko to jest pokazanie wzoru karty przy użyciu świateł w oknach <laughs> wieżowca, więc to naprawdę wygląda bardzo fajnie. Kolejna postać, jedyna kobieta w drużynie, Henley Reeves, wchodzi w kajdankach do akwarium w swoim solowym występie i to akwarium za moment ma wypełnić woda z piraniami. No i znowu dosyć klasyczny punkt wyjścia. Jeżeli ktoś interesował się występami światowych iluzjonistów, no to wchodzenie do różnego rodzaju zbiorników z wodą też jest pewnego rodzaju klasyką, ale twistem są te piranie oraz fakt, że sztuczka kończy się katastrofą. <laughs> Nie? To jest otwarcie filmu. Kończy się masakrycznie, a przynajmniej tak nam się wydaje w tym momencie i to jest naprawdę widowiskowe. Tak? To jest <laughs> coś, co wywołuje efekt wow. I wreszcie czwarta postać, czwarty jeździec, Merritt McKinney, który hipnotyzuje kobietę, a następnie zmusza jej męża do przyznania się do zdrady, jak gdyby czyta mu w myślach i w ten sposób ustala personalia kochanki, a potem wymusza na nim pieniądze i w zamian za ten haracz sprawia, że kobieta zapomina o wspomnianej zdradzie, tak? No bo ona była świadkiem tej rozmowy. To już nie ma żadnego sensu, jest strasznie naciągane, ale przy tym jest niemalże komediowym złotem i bawi do łez, tak? Bo ten mentalizm połączony właśnie z wyciąganiem brudów i potem <laughs> braniem okupu haraczu, no jest absurdalny, ale też przezabawny. A to dopiero początek, to jest ten pierwszy kwadrans. Późniejsze wielkie show naszej czwórki, Atlasa, Reeves, McKinney'a i Wildera, one są bardziej pojechane i do tego wykorzystują tonę techniki, technologii. Mamy światła, lustra, hologramy, jakieś dziwne gadżety i oczywiście nie wszystkie robią takie samo wrażenie, ale na pewno nie można narzekać na nudę, tak? To jednak są show. W dodatku w scenach, które nie są też typowym iluzjonistycznym występem, na przykład w trakcie przesłuchania policyjnego, nasi bohaterowie także odprawiają swoje czary mary, wykonują różnego rodzaju sztuczki, a McKinney praktykuje dalej mentalizm i hipnozę. Oczywiście wychodzi mu to lepiej niż ustawa i logika przewidują, ale no nie obraża to inteligencji widza, pozwala na cudowne komediowe dialogi i zwroty akcji, więc nie będę jakoś nadmiernie się czepiał. To jest świeże, tak? To sprawia, że nawet takie pozornie ograne już do bólu sceny, które Znamy, widzieliśmy je ograne na tysiące sposobów, tutaj są w jakiś tam sposób nietypowe, świeże, kreatywne. Postacie są przerysowane. Taki Atlas czy Dylan Rhodes z F B I, główny agent, który zajmuje się tą sprawą, bywają wręcz niesympatyczni. McKinney, Tressler czy Bradley w sumie również, <laughs> trochę mniej, ale jednak. Ale to tutaj działa, bo sprzyja temu zamieszaniu, sprzyja intrydze. Nie ma podziału na krystalicznych i obrzydliwych, nie ma podziału na czyste dobro i czyste zło. Widz ma się czuć chyba, mam wrażenie, że to jest zamierzone, widz ma się czuć zagubiony, by nie mógł zbyt szybko odgadnąć, co tak naprawdę jest grane. I ja przyznam, że totalnie złapałem się na wędkę. Przy tym drugim seansie też czułem się mimo wszystko pogubiony, chociaż już te czterdzieści pierwsze minut znałem. Byłem w sumie tak zagubiony, jak, nie wiem, student dziennikarstwa na egzaminie z ekonomii, a wiem, co mówię, bo przeżyłem coś takiego kiedyś. <laughs> W dodatku działa tutaj przez cały ten film metafora magicznej sztuczki. W tej produkcji bohaterowie może nie łamią czwartej ściany, ale dosłownie rozmawiają o swojej pracy, rozmawiają o roli odwracania uwagi w trakcie iluzji, o funkcji asystentki magika, o tym, na czym widownia skupia wzrok i co przez to może przeoczyć. I bohaterowie też starają się używać tej wiedzy, by być o krok przed swoimi przeciwnikami w ramach tych napadów czy ucieczek. No i na koniec widz taki jak ja czuję, że totalnie się na to złapał, bo nie tylko bohaterowie wykorzystywali to w sztuczkach, nie tylko żeby być o krok przed przeciwnikami, ale też cały film to stosuje, żeby zabawić się z widzem. Film mówił, w jaki sposób nas oszukuje, a my i tak daliśmy się złapać, oszukać i oczywiście część istotnych detali pojawia się dopiero w ostatnim akcie, niczym u Agaty Christie, więc no nie da się domyślić absolutnie wszystkiego, ale część rozwiązania mieliśmy cały czas przed nosem <laughs> na tacy, więc po prostu film robił nas w balona i taką metę absolutnie doceniam. Tak? To moim zdaniem wypada tutaj bardzo fajnie. Udaje się to wszystko też między innymi dzięki niezłej obsadzie aktorskiej. W filmie wystąpili Jesse Eisenberg jako J. Daniel Atlas, Isla Fisher jako Henley Reeves, Woody Harrelson jako Merritt McKinney, Dave Franco jako Jack Wilder, Mark Ruffalo jako Dylan Rhodes z F B I, Mélanie Laurent jako Alma Drey z Interpolu. Oni tworzą taki duet tutaj śledczy. Poza tym wystąpili tutaj także Morgan Freeman jako demaskator iluzjonistów Tadeusz Bradley oraz Michael Caine jako pracodawca jeźdźców Arthur Tressler z M G M. Nikt z nich nie zaliczył raczej roli życia, ale każdy ma swoje momenty. Życzyłbym sobie, żeby na przykład Isla Fisher dostała trochę więcej solowych scen, w których mogłaby się popisać, ale poza tym nie ma jakichś większych uwag. Tutaj nawet Freemanowi chce się grać, a kilka ostatnich filmów z nim, które widziałem, <laughs> raczej przeczyły temu, pokazywały, że już no Po prostu jest znanym aktorem w różnego rodzaju produkcjach, który niekoniecznie gra, a tutaj mu się autentycznie jeszcze chce i nawet w finale daje radę. Naprawdę dobrze wypada zaś Ruffalo, który w pogoni za jeźdźcami jako ten agent F B I potyka się czasem o własne nogi, ale do końca się nie poddaje i cały czas odgrywa taką irytację i wrodzoną złośliwość tej postaci nasz aktor i to wypada bardzo fajnie, tak <laughs> nietypowo też, no bo tak jak mówię, to nie jest sympatyczna postać, ale no dodaje sporo emocji w trakcie seansu. Najsłabiej, ale nie słabo oceniam Eisenberga, bo jego postać to po prostu taki control freak ze sporym ego, ma dosłownie właśnie te dwie cechy, jest więc grany trochę na jedno kopyto, a że ma być samozwańczym, ale jednak liderem grupy, czyli taką no, istotną postacią w tym świecie przedstawionym, no to oczekiwałbym i po aktorze, i po postaci trochę więcej, ale no to też nie jest tak, że wypada tutaj jakoś źle. I jako już jeźdźcy działają razem e, głównie na scenie, ale niekoniecznie poza nią i często tutaj rozdzielamy bohaterów, no bo ich jest ósemka, tak? Mamy praktycznie osiem pierwszo-drugoplanowych istotnych postaci, no to trudno mówić o jakiejś dużej chemii między nimi. Właśnie jeźdźcy jako grupa tak nie do końca e, dobrze wypadają. Nie, nie czuć tych relacji między nimi. Tam jest e, odrobina tej chemii w interakcjach, na przykład gdy ta drużyna się buduje, ale potem już pędzimy z tą intrygą, z twistami, z akcją i nie ma za bardzo czasu na budowanie tych relacji. Prawdziwe związki, też chemiczne reakcje, <laughs> emocjonalne reakcje zachodzą w kontaktach między postaciami śledczych oraz Tresslera i Bradley'a, czyli tego naszego szefa iluzjonistów z M G M i tego demaskatora, który właśnie niszczy magiczne show na ogół. Te wypadają dość autentycznie, tutaj widać emocje, często negatywne <laughs> zresztą. Jak na lżejsze kino, to mi się to podobało, ogląda się to z zaciekawieniem. I tak śledzimy tych bohaterów, te sztuczki, pościgi, przesłuchania, ucieczki, kłótnie, zgony, show, pokazy, by w wielkim finale w końcu dowiedzieć się co i jak, kto jest kim, co i dlaczego się wydarzyło, a także w dużej mierze jak. I tym razem nie jest to traktowanie widzów jak idiotów, a całkiem rozsądny ruch. Chodzi o to, że wiecie, no często w filmach nie trzeba tłumaczyć zbyt wiele, tak? Widz powinien jak gdyby sam skumać pewne rzeczy, a tutaj e, część sztuczek była tak zakamuflowana, że nie sposób było mieć pewności co do przebiegu niektórych wydarzeń i finał nam wszystko ładnie wykłada. I ja sam domyśliłem się niewielu rzeczy, <laughs> naprawdę niewielu, ale ten finał mimo to był bardzo satysfakcjonujący, bo cieszyło mnie, że w trakcie tłumaczenia ja nadążam za wszystkim, zaczynam widzieć ten ciąg przyczynowo-skutkowy i już teraz wiem, kto jest dobry, kto zły, kto dla kogo pracuje, kto kogo zdradził, dlaczego dzieje się to, co się dzieje. Czy to wytłumaczenie końcowe jest naciągane? A jakże? Absolutnie. Ale czy mimo to daje frajdę? Totalnie. Okazuje się, że przy pierwszym podejściu totalnie się odbiłem, przy drugim bawiłem się bardzo dobrze.
I choć ja w tym momencie, gdy ten film się kończył, już wiedziałem, że powstał sequel, a trzecią część nawet już miałem obejrzaną, <laughs> widziałem ją w kinie, no to z bananem na ustach wsłuchałem się w zamykającą film zapowiedź, która to głosi, że jeźdźcy, którzy dożyli finału oczywiście, szukają kogoś do następnej sztuczki. Bardzo sympatyczne domknięcie. Podoba mi się pomysł na tego typu zakończenie filmu. I zmierzając też do końca tego podcastu, ja przypomnę, że po prostu lubię filmy, w których ktoś daje psztyczka w nos lub kopa w cztery litery złym ludziom, a Now You See Me, Iluzja z dwa tysiące trzynastego roku jest właśnie takim filmem, więc też przez to on mnie kupuje, przemawia do mnie, a w dodatku, jak chyba większość dzieciaków, miałem w życiu taki etap, kiedy chciałem zostać magikiem. Raz na kwartał, <laughs> no może rzadziej, tak raz na pół roku przeglądam zestawy Małego Iluzjonisty na Allegro. Wciąż żadnego nie kupiłem, ale kto wie. <laughs> Powiem wam, że teraz po tych dwóch seansach jestem bliski złamania się i znalezienia sobie kolejnego dwusetnego już hobby, bo czemu nie? Nie będę miał na nie czasu, ale czemu nie? Może już niedługo zobaczycie na Insta, jak zginam łyżeczki albo znikam monety. <laughs> Na ten moment jednak będę kończył. Pierwsza iluzja to w mojej ocenie siedem na dziesięć w kategorii wariacji na temat heist movie. Czas teraz nadrobić sequel, a potem pewnie nagrać coś i o nim, i o tej najnowszej odsłonie. Na ten moment to już jednak wszystko ode mnie. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!